Witajcie ciekawscy! Kiedy większość ludzi słyszy hasło Spider-Man, myślą przede wszystkim o przyjaznym dzieciaku, człowieku pająku, superbohaterze z komiksów Marvela, a także z filmów Marvela i Sony. Jednak dla mieszkańców Denver w latach 40. określenie to oznaczało coś zupełnie innego i to niezbyt dobrego. Dla nich bowiem był to przydomek mordercy włóczęgi, który zniknął bez śladu i zdołał umknąć policji na prawie rok. Jak to zrobił? Kim właściwie był Denverman Spider? Kim była jego ofiara? I jak został odkryty? Zostańcie z nami do końca i posłuchajcie uważnie, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji i włączeniu powiadomień, by nie przegapić żadnego z naszych ciekawych filmów. W przypadku historii Spidermana z Denver chodziło o morderstwo, które przez prawie cały rok dręczyło policję w stanie Colorado. Chociaż jak mówiliśmy na wstępie, ten Spider-Man nie był zamaskowanym superbohaterem, który swobodnie poruszał się po mieście po ugryzieniu przez radioaktywnego pająka. Zatem kim właściwie był? Theodore Coneys urodził się w Illinois w latach 80. XIX wieku, a później w 1910 przeniósł się do Denver, gdzie pozostał do końca życia. Według doniesień jako dziecko był bardzo chorowity, a zły stan zdrowia utrzymał się do jego dorosłości. Z powodu swoich problemów zdrowotnych, prawdopodobnie wynikających również z powodu wielkiego kryzysu i ogólnokrajowej biedy, mężczyzna miał trudności z utrzymaniem pracy przez długi czas i często nie miał gdzie mieszkać poza bramami lub zaułkami wokół miasta. W pewnym momencie swojego pobytu w mieście, w Denver Guitar Club, Theodore spotkał Philipa Petersa i dość szybko się polubili. Mężczyzna był emerytem z Denver and Rio Grande Western Railroad i mieszkał w swoim domu przy West Moncrief Place przez ponad 3 dekady. Był żonaty z Helen, a ich dzieci były dorosłe, z których jedno mieszkało w Grand Junction. Peters był nie tylko byłym pracownikiem kolei, mężem i ojcem, ale także muzykiem i członkiem Denver Guitar Club, gdzie on i jego żona czasami dawali lekcje gry na gitarze i mandolinie. I to właśnie tam Peters poznał człowieka, który miał być jego zabójcą. Przez 5 tygodni przed morderstwem Peters pozostawał sam w domu, ponieważ jego żona Helen wracała do zdrowia w szpitalu Świętego Antoniego po złamaniu biodra podczas upadku. Sąsiedzi wieczorami otwierali więc przed mężczyzną swoje domy, żeby nie musiał być sam w porze kolacji, mógł cieszyć się ciepłym domowym posiłkiem i resztkami do zabrania na lunch następnego dnia. I tak, gdy nastał trudny czas, Coneys chodził do domu Filipa z nadzieją na pożyczenie pieniędzy lub otrzymania czegoś do jedzenia. Ale ponieważ Peters spędzał większą część swojego wolnego czasu z przyjaciółmi rodziny, nie było go w domu. Zdeterminowany, by znaleźć coś do jedzenia, Coneys włamał się więc do niego. A gdy kilka dni później próbował zrobić to samo, tym razem został złapany przez Filipa. Była noc 17 października 1941 roku, kiedy Peters odkrył wysokiego, chudego mężczyznę plądrującego jego kompaktową, niemechaniczną lodówkę. Nie wiadomo, czy rozpoznał w nim Theodora, czy nie, ale między mężczyznami wybuchła bójka. Coneys w pewnym momencie złapał żeliwo, które znajdowało się obok i zaczął nim bić Petersa tak długo, aż go zabił. Po zamordowaniu kolegi Coneys uciekł. Ciało Filipa odkryli później jego zaniepokojeni sąsiedzi i wezwano policję.
Ci przeszukali dom, ale nie znaleźli żadnego śladu mordercy, a niektórzy komentowali, że zdawało się, jakby zniknął w powietrzu. Ponieważ detektywi nie byli w stanie znaleźć żadnych śladów oprawcy, postanowili zbadać przeszłość Petersa w poszukiwaniu jakichś jego wrogów. Biorąc pod uwagę, że nie było zbyt wielu dowodów pozostawionych na miejscu napaści, mieli nadzieję znaleźć kogoś, kto nienawidził mężczyzny albo pragnął jego śmierci. W tym czasie żona Filipa została wypuszczona ze szpitala i wróciła do domu, ale nie pozostawała sama, ponieważ wprowadzili się do niej przyjaciele, by jej pomóc. Tymczasem w ciągu kilku miesięcy po powrocie pani Peters sprawy zaczęły przybierać dziwny obrót. Gospodyni i jej goście zgłaszali dziwne rzeczy dziejące się w domu, takie jak znikające jedzenie, dziwne dźwięki oraz rzeczy zmieniające swoje miejsce. To wystarczyło, by domownicy uznali, że dom jest nawiedzony, więc przyjaciele wrócili do siebie, a pani Peters z synem wyprowadziła się. Ale czym były te dziwne dźwięki? Po śmierci Filipa oraz wyprowadzce pani Peters dom stał pusty. A mimo to sąsiedzi wciąż donosili o dziwnych dźwiękach i obrzydliwych zapachach dochodzących z posesji i chociaż funkcjonariusze przychodzili i sprawdzali miejsce, niczego niepokojącego ani nikogo nie znajdywali. Wszystko zmieniło się w lipcu 1942 roku, kiedy policja w Denver postanowiła przed domem umieścić dwóch detektywów, Roya Bloxoma i Billa Jacksona. Policja zdecydowała się na obserwację, zamiast czekać, aż zadzwoni do nich któryś z sąsiadów, alarmując o jakimś wydarzeniu. I dość szybko ich decyzja opłaciła się, ponieważ detektywi zauważyli w domu postać mężczyzny. Wbiegli więc do środka, żeby go aresztować, ale ku ich zaskoczeniu w domu nikogo nie było. Zdezorientowani funkcjonariusze mieli już wyjść, gdy usłyszeli hałas na górze. Podążyli za nim i natknęli się na drzwi do szafy. Otworzyli ją w samą porę, by zobaczyć parę nóg znikających w małym otworze w suficie, który prowadził na strych. Od razu chwycili za nogi i ściągnęli ich właściciela na ziemię. I tak złapali przestępcę. Mężczyzna został aresztowany i przewieziony na posterunek policji, gdzie przyznał się do popełnienia przestępstwa i opowiedział im całą historię. Zgodnie z tym, co Theodore powiedział policji, decyzję o pobiciu Petersa podjął w ułamku sekundy. Opisał, jak po morderstwie postanowił schronić się na strychu, gdzie przebywał do lipca. Aby zweryfikować jego historię, policja w Denver wysłała oficera, który byłby na tyle mały, że zmieściłby się przechodząc przez wąski otwór prowadzący na ciasny strych, na którym Coneys urządził sobie dom. Zgodnie z raportami mężczyzna zbierał odpady i nie kąpał się w czasie, gdy tam mieszka, co oznaczało, że smród panujący w pomieszczeniu spowodował, że oficer omal nie zwymiotował albo zemdlał. Mówiąc o tym prasie, rzekomy funkcjonariusz Fred Zarnow powiedział, cytujemy, człowiek musiałby być pająkiem, żeby długo tam mieszkać. Gazety wykorzystały to sformułowanie i dlatego w prasie mężczyzna został nazwany The Denver Spider-Man, tworząc legendę człowieka pająka mordercy. Jeśli jakimś sposobem kojarzycie opowieść o Spider-Manie z Denver, to dlatego, że jego historia nadal żyje. W latach 50. Earl Stanley Gardner wspominał o tym przypadku w swojej powieści Cool and Lamb Beware the Curves. Seria CSI zaktualizowała tę historię, opowiadając ją we współczesnych czasach w odcinku drugiego sezonu Stalker w 2002 roku.
Natomiast w odcinku na żywo w Boulder Theater w 2017 współprowadząca podcast My Favorite Murder Karen Kilgariff podzieliła się historią Spidermana z Denver. Ale co się stało z mężczyzną po jego aresztowaniu? Został oskarżony i skazany przez ławę przysięgłych na dożywocie w październiku 1942 roku. Osadzony w państwowym zakładzie karnym w Canon City przebywał tam do śmierci 16 maja 1967 roku, gdy odszedł w wieku 84 lat. Według doniesień medialnych został pochowany na pobliskim cmentarzu. Powiedzcie ciekawscy, czy słyszeliście kiedyś o Spider-Manie z Denver? Co myślicie o jego zaskakującej historii? Napiszcie w komentarzach poniżej i jak zawsze nie zapomnijcie polubić oraz udostępnić tego odcinka, jak i zasubskrybować naszego kanału. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!